Cześć, tu Roland. Chciałem przesłać najserdeczniejsze życzenia dla Klaudii z Gdańska o niku Serials 100. Swoją drogą masz ciekawy nick, powiem szczerze, tak dużo seriali oglądasz. No powiem, że intrygujące. A jestem ciekaw, które lubisz serial też oglądać. Życzę Ci, Klaudia, abyś zawsze była taka spontaniczna, zwariowana, wyszczekana dla bezczelnych, bardziej opanowana i bardziej kontrolowała swoje reakcje, żeby twoi wrogowie tego później nie wykorzystywali. Spontaniczna zarówno w uczuciach, jak i w seksie, bo Klaudie są bardzo takie emocjonalne i ogniste. I życzę Ci, Klaudia, abyś miała zawsze prawdziwych przyjaciół, dużo pieniędzy, spokoju wewnętrznego i wiadomo zewnętrznego, zdrowia oraz tego, aby się wszystkie Twoje marzenia spełniły. Zawsze bądź sobą i pokazuj pazurki, ale bardziej stonowanie, bo to zawsze wrogowie będą wtedy się wkurzali, że nie mogą Ciebie zniszczyć. Cześć, pa.